Mężczyzna zmarł. Jego pies położył się obok niego i również zdechł. A teraz dusza mężczyzny stoi przed złotą bramą, a obok niego dusza psa. Przy bramie stoi strażnik. Co to za miejsce? Zapytała dusza. Na co usłyszał odpowiedź. To jest niebo. Już umarłeś. Teraz możesz wejść i naprawdę odpocząć. Mężczyzna zapytał. Czy jest tam woda i jedzenie? Mnóstwo. Czyste fontanny, chłodne baseny. Co tylko zechcesz. Ale musisz zostawić psa, bo zwierzęta nie mają tu wstępu. Odpowiedział strażnik i wskazał na tablicę z zakazem. Mężczyzna nie wszedł za bramę i poszedł dalej ze swoim wiernym przyjacielem. Po jakimś czasie doszli do drugiej bramy, na której nic nie było napisane, a jedynie siedział starzec. Wybacz, czcigodny, ale co jest za tą bramą? Zapytała dusza. Starszy odpowiedział. To jest raj. Ta brama otwiera się dla wszystkich, którzy mogą do niej dotrzeć. Wtedy dusza zapytała. Ale jeśli to jest raj, to czym była brama wcześniej? Starszy uśmiechnął się i powiedział. To była brama do piekła. Tylko ci, którzy nie porzucają swoich przyjaciół, docierają do nieba. Celem naszego projektu jest inspirowanie i ulepszanie życia ludzi. Dołącz do nas w naszej podróży.